Woda z Minecrafta. Idziemy na słynną piramidę w Tiranie. Tylko najpierw trzeba wejść po schodach. A oto czubek piramidy. Widać całą Tiranę. Może nie całą, ale są widoki, są widoki. Są budynki. Tak się prezentuje na, na widokach. Jest, jest fajnie. Tylko teraz trzeba zejść. Jesteśmy w galerii handlowej i są nie dwa, nie trzy, nie cztery, nie pięć, nie sześć, siedem. No dobra, osiem. Osiem pięter. Ja nie mogę. To jest coś niesamowitego. Jak tyle można kupować? I jedzie. Wchodzimy do kolejki górskiej. Mgła zjada nas żywcem. Jesteśmy w polu na górze. Bardzo piękne miejsce. O, W moim autobusie powrotnym do Elbasanu spotkałam dwie Polki, Ale i Kamilę. Okazało się, że właśnie jechały autostopem z Montenegro przez Albanię i Macedonię aż do Grecji, do Saloników. No i tak zagadałam, zagadałam, no i się umówiłyśmy, że na jeden dzień pojadę z nimi autostopem do Macedonii, do Ohrydy i następnego dnia wrócę już sama Flixbusem.
Një poezi dëgjoj, ëndërrimet mua më zgjoj, i shoqëron vargjet e mia, jam këto vargje dashuria.
Po dziesięciu minutach czekania dostaliśmy nasz pierwszy podwóz. Okazało się, że pan, który nas wiózł, mówił po polsku. No i tak fajnie sobie siedzieliśmy z nim i on nam opowiadał po polsku historię swojego życia, ciekawostki z okolic i ogólnie był bardzo miły i fajny.
Biała nić, tam śmiało, bracie, wyjdź i nie martw się, co będzie potem.
Gejzery.
Autostop, autostop, wsiadaj, bracie, dalej hop, rusza wóz, będzie wiózł, będzie wiózł nasz dziś ten wóz.
Jesteśmy na granicy macedońskiej, jesteśmy na sesji fotograficznej.
Pięknie. Piszemy tabliczkę i przyszły do nas pieski. Na granicy macedońskiej.
I'm chauffeur camion, I'm chauffeur autobus.
Okej.
I, uh,
Autobus.
Jechaliśmy busem, tirem i dotarliśmy tirem wielkim i dotarliśmy do Ohrid.
Tirem, to była tiruwa.
We did it! We did it! Macedonia jest bardzo piękna. Idziemy do sekretnych tunelów macedońskich. No, zbliżyliśmy się rzeki. To ten, szukamy restauracji. Wszystko jest drogo tutaj. Trzeba się oddalić. Ale widoki piękne, widoki piękne. Teraz pod górkę. Macedoński supermarket. Ale jakiś taki, taki jakiś dziwny. Dziwnie wygląda. Ale ten słodycze widzę fajne mają, no. Wodę przyszliśmy kupić. I co? To jest za czekoladę cena? Chyba nie, chyba nie. Chyba nie ogarniam waluty. Coś jest podejrzanie za tanio.
A nie, to po prostu dziwne liczby.
Dziwne jakieś te liczby.
Aha.
Dostałam plecak. Jestem...
Około piętnaście kilo, czternaście masz.
Jestem wesoła. Tu na biodrach trzyma. To było moje marzenie dzieciństwa. Być podróżnikiem. Park w Macedonii.
Zaraz Parku Narodowego czy
Siedzimy z rogalem, z eurokremem.
Jakbyśmy,
Zobaczymy, co to jest ten eurokrem.
jakbyśmy miały naprawdę strażnika, to byśmy mogły.
Mm.
Nie ma tu strażnika.
No, ale
Mm.
to byśmy tak naprawdę gdzieś kamery i można.
Mm.
Jak rogal. Chodzimy, chodzimy i szukamy miejsca do spania. Zobaczymy, czy przeżyjemy.
Ja węża jedzę, je, jemy.
Jemy. Eating snake, eating snake. Try, try, dziewczyna, dziewczyna, try.
<laughs>
Chicken, chicken, kurak, kurak.
Very good. Ale jakie, ale czekaj, jak się, jakie dobre.
Good.
Hmm.
Kebab, kebab, dziewczyna, try, try.
Takie, takie rozpuszczające się w ustach.
Snake, snake. Po polsku żmija, żmija.
Taki intensywny smak, jak kebab w płynie. Krem, krem, <laughs> krem kebabowy jakby, nie wiem, takie dobre.
Tak, frytki do tego, majonez, bardzo, bardzo.
No i tak się kończy moja przygoda z autostopem, niestety. Było bardzo fajnie. Normalnie czuję, że to były prawdopodobnie najszczęśliwsze dni mojego życia i już lepiej w moim życiu nigdy nie będzie. Pozdrawiam. Mam dość Albanii. Dzisiaj lecę do Serbii. Może się zgubię. Będzie przygoda.